Spadek to ogół praw i obowiązków majątkowych przechodzących ze zmarłej osoby fizycznej na jego spadkobierców w wyniku dziedziczenia. Dziedziczenie obejmuje zarówno majątek, jak i długi zmarłego, w związku z czym pełni rolę zabezpieczającą interesy wierzycieli zmarłego. Nabycie spadku następuje z mocy prawa bez konieczności dokonywania dodatkowych czynności prawnych, a więc także bez wiedzy spadkobiercy lub nawet bez jego woli. Kodeks cywilny stanowi, że spadkobierca może dokonać prostego przyjęcia spadku, to jest bez ograniczenia odpowiedzialności za długi spadkowe, przyjąć go z tak zwanym dobrodziejstwem inwentarza, to jest z ograniczeniem odpowiedzialności za długi spadkowe lub odrzucić spadek. Oświadczenie o przyjęciu lub o odrzuceniu spadku może być złożone w ciągu sześciu miesięcy od dnia, w którym spadkobierca dowiedział się o tytule swego powołania.
Jeżeli spadkobierca dowiedział się o tytule swojego powołania do spadku, a mimo to nie złoży oświadczenia o przyjęciu lub odrzuceniu spadku w terminie sześciu miesięcy, to z mocy ustawy przyjmuje spadek z tak zwanym dobrodziejstwem inwentarza. W praktyce oznacza to, że taki spadkobierca będzie odpowiadał za długi spadkodawcy z ograniczeniem do wartości odziedziczonego majątku.
Dowiedz się więcej w materiale płatnym na w w w kropka prawomocni kropka p l.